Dobra, jesteśmy na wizji. Oj, coś niezbyt. Okej, dobra. No to witam, dzisiaj zaprezentujemy wam skok przez płot. No dawaj.
Dobrze. Uwaga. Jump! Oj.
Nie w to miejsce, co myślałem, ale okej.
Ale dedłem. Dobrze. A zobaczmy jeszcze na homie. Hop. Tamti ramti tam. Widać, że dedłam.
Dedłom.
Jak tam? Jeju, ile itemów. Ej, ja nie mogę ich zebrać.
Oje. No ja też nie. What?
O.
O, już. No tak.
Trzeba GM0 i dlatego.
Aha, no tak, bo nie można zbierać. A więc na tym zakończymy nasz epicki filmik o epickim skoku. Koniec.